Chat G P T cztery i pół, a także Claude Sonnet trzy kropka siedem to główni aktorzy świata A I ostatnich dni, ale nie tylko to wydarzyło się w ostatnich dniach. Jak zwykle świat sztucznej inteligencji zapewnił nam, e, wiele wrażeń. E, I z tej strony Paweł Soczewski i zapraszam Was do podsumowania ostatnich wydarzeń, e, ze świata A I. Zanim przejdziemy do mojego komputera, to jak zwykle bardzo proszę o rozważenie zostawienia subskrypcji dla mojego kanału. Jeśli uważasz, że mój materiał jest dla Ciebie wartościowy, to bardzo pomoże mi to rozwinąć mój kanał, dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Dwie duże nowości w tym tygodniu. Jak zwykle w ostatnim czasie, nowy tydzień, mamy nowych królów A I. E, Czy tym razem ktoś strącił Groka trzy? Myślę, że jeszcze za szybko, żeby e, wyrokować takie rzeczy, ale rozpoczynając od pierwszego głównego aktora dzisiejszego filmu, czyli od czatu G P T cztery i pół, dostaliśmy wreszcie to, co słyszeliśmy w ostatnich dniach, co mówiliśmy, co potwierdzał nawet sam Altman, że w najbliższych dniach, tygodniach pojawi się chat G P T cztery i pół i mamy, wreszcie dostaliśmy informację, że chat G P T cztery i pół pojawił się. To oczywiście następca czatu G P T cztery o i jak na prezentacji Open A I deweloperzy stwierdzili, to ma być ten czat, który ma być używany do codziennych czynności, ma być tym naszym ogólnym wyborem, jeśli chcemy po prostu porozmawiać, pokonwersować i potrzebujemy pomocy od sztucznej inteligencji, to teraz będziemy sięgać po chat G P T cztery i pół. Warto wspomnieć, że chat G P T cztery i pół jest dostępny na razie dla użytkowników planu Pro, czyli tego za dwieście dolarów, którzy potrzebują najlepszej jakości czatów i dużych modeli, e, językowych, ale w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie jak oglądacie ten materiał teraz na świeżo, to w przyszłym tygodniu ma być dostępny chat G P T cztery i pół już dla wszystkich użytkowników planów plus. Te osoby, które płacą subskrypcję, będą miały możliwość korzystania z czatu G P T cztery i pół i mam nadzieję będziemy w stanie przekonać się, czy chat G P T cztery i pół jest rzeczywiście ewolucją i rozwinięciem tych wszystkich możliwości. Wychodząc naprzeciw, już oczywiście dostaliśmy wiele głosów, wiele recenzji, jak jakościowo wygląda chat G P T cztery i pół i okazuje się, że to, co dostaliśmy teraz, wcale nie robi wrażenia, e, i wręcz jest ok, i niczym tak naprawdę się nie wyróżnia, e, w żadnych rzeczach, w żadnych benchmarkach, w żadnych testach nie jest najlepsze, nie robi mocnego wrażenia.
I myślę, że mogliśmy się tego spodziewać, może nie aż tak takiego małego przeskoku, ale myślę, że też to może być stosunkowo jeszcze zachwiane i, i prawdopodobnie w najbliższych dniach będziemy się dowiadywać, jak to będzie wszystko ewoluować i jak chat G P T cztery i pół będzie się stawał coraz lepszy. Na pewno nie dostaliśmy mocnego przełomu tu i teraz, stąd też prawdopodobnie określenie G P T cztery i pół. Oczywiście na stronie Open A I dostaliśmy wiele potwierdzeń, że chat G P T cztery i pół ma być lepszy od cztery o, w niektórych rzeczach ma być tak samo dobry jak O jeden, O trzy, Mini High. Wiadomo, jest stworzony też do innych rzeczy, więc no, jak zwykle materiały prasowe musimy brać z dozą tutaj nieufności. Zobaczymy. Mam nadzieję, że rzeczywiście się w przyszłym tygodniu przekonamy i będziemy mogli coś więcej powiedzieć, jak ten cztery i pół będzie wyglądał. Fajne natomiast potwierdzenie, a w zasadzie pokazanie, porównanie wersji, różnych wersji czatów G P T, jak, jak to wszystko ewoluowało. I też to widzieliśmy w tym pierwszym materiale prasowym, gdzie deweloperzy z Open A I pokazywali, jak się właśnie zmieniał chat G P T. Widzimy ten sam prompt, czyli jaki był pierwszy język i widzimy, jak chat G P T jeden odpowiadał, jak chat G P T dwa, trzy i pół turbo, cztery turbo i cztery i pół, jak się to wszystko zmieniało, jak rzeczywiście chat G P T cztery i pół lepiej wydaje się, że rozumie i potrafi przeczytać w myślach, co chcemy. Mam nadzieję, że rzeczywiście tak to będzie działać. Z racji, że czekamy tak naprawdę na premierę czatu G P T cztery i pół, żebyśmy mogli przetestować, warto powiedzieć o drugim głównym graczu, który się pojawił, czyli Claude trzy kropka siedem Sonnet, czyli następca lubianego i bardzo popularnego i bardzo mocnego, przede wszystkim użytecznego i wielu użytkowników niezwykle sobie chwali, Claude'a trzy i pół Sonnet, który miał już premierę w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc musieliśmy długo czekać na nową wersję, ale dostaliśmy teraz przede wszystkim duży model językowy, który ma niezwykłe możliwości przede wszystkim w tworzeniu kodu i pisaniu kodu i głównie dla deweloperów jest niesamowity i dostaliśmy na pewno nowy benchmark, nowy standard w branży, do którego będziemy wszystko równać. I już od razu chciałbym wspomnieć i, i prawdopodobnie już widzieliście, oglądaliście filmy osób, tak naprawdę pokaz możliwości, jak dzisiaj używając choćby narzędzie typu Cursor A I, czyli narzędzie, dzięki którym osoby, które tak naprawdę nie znają, nie wiedzą jak, jak programować, mogą przy użyciu Claude'a trzy trzy siedem Sonnet i Cursora i oczywiście A P I z Claude'a od Anthropic zrobić aplikację, zbudować aplikację i, i dostaliśmy nowy benchmark. Jeśli Chat G P T cztery i pół jest czymś, co może nie robić wrażenia, to Claude trzy siedem Sonnet na pewno robi wrażenie. Oczywiście, jak zwykle, zostawiam już tutaj pole komentarzy, dajcie znać, bo zapewne wielu z Was już skorzystało i ma pewne wyobrażenie. E, swoją drogą, mm, jeśli nie widzieliście, e, to też prawdopodobnie, e, macie na mailu informację, że Anthropic wysłał maila, że można oszczędzić, można kupić też roczny plan, e, właśnie użytkowania planu, planu Pro w Claudzie i dzięki temu, e, sporo oszczędzić, więc, e, zerknijcie, zobaczcie, e, bo wiem, że wielu z Was korzysta, e, z tego rozwiązania. Myślę, że warto się tutaj, e, trochę oddalić i, i właśnie sobie podsumować, że dostaliśmy dwóch nowych graczy, którzy pokazali swoje nowe rozwiązania. Chat G P T cztery i pół, który, e, nie spełnił tych wszystkich oczekiwań i tak naprawdę nie jest niczym nadzwyczajnym w porównaniu do tego, co w ostatnim czasie widzieliśmy i na, e, prawdopodobnie nie dorównuje Grokowi trzy, e, czy prawdopodobnie nawet, e, DeepSeekowi. Mm, Zobaczymy, jak to się mocno będzie ewolu-, e, ewoluować i zmieniać. E, no i dostaliśmy Claude'a trzy siedem, który, e, Sonnet, który jest świetny w kodowaniu i tworzeniu, e, skomplikowanych rzeczy. Oczywiście żaden duży model językowy dzisiaj nie może istnieć bez Deep Research, bez rozszerzonego myślenia, jak sobie Anthropic nazwało, i tak samo Claude dostał, e, rozszerzenie myślenie, gdzie mm, jest dołączone to oczywiście rozumowanie, czyli to, co, e, ostatnio w-, pojawia się w każdym nowym modelu, e, czatów A I, e, i, i nie inaczej jest w Claudzie, Claudzie trzy siedem. I ciekawy przykład je-, jest taki, mm, że Claude, e, dostał, e, tak naprawdę możliwość zagrania w klasyczne Pokémony Red z Game Boya. Pewnie wielu z Was z lat dziewięćdziesiątych pamięta tę grę i, i zobaczyliśmy przykład, że Claude trzy siedem jako jedyny z modeli językowych od Anthropic poradził sobie i przeszedł od początku do końca grę. E, dostał te same możliwości co poprzednie modele językowe i jako jedyny sobie z tym poradził. Ciekawe, fajne porównanie, e, pokazuje, mm, jak to wszystko, e, interaktywnie może działać i też ta era agentów A I, e, tutaj myślę, że fajnie, fajnie ma zastosowanie i gdzie deweloperzy pokazali, jak ma robić, jak ma działać Claude trzy siedem. E, dostał narzędzia i przeszedł grę, która może jest w pewnym sensie powtarzalna, ale musi wykonać, musi zrozumieć pewne rzeczy, aby przejść dalej i to wykonał i, i nie zatrzymał się tak jak Claude trzy i pół Sonnet w pewnym momencie, tylko ukończył całą grę i był w stanie zrozumieć, co potrzeba, aby osiągnąć ten cel i to myślę, e, też pokazuje i, i cały czas daje nam dlatego świetne wyniki w kodowaniu i w takich rzeczach, gdzie rzeczywiście to rozumowanie i te ciągi rozumowania, e, będą grały wielką rolę. Jednym słowem możemy podsumować, że dostaliśmy świetne narzędzie, które będzie godnym następcą Claude'a trzy i pół Sonnet. Claude trzy siedem Sonnet wydaje się świetnym rozwiązaniem, na pewno w rzeczach mocniejszych jak kodowanie.
Przechodzimy dalej, wracamy do Open A I. Wreszcie Sora trafiła do nas, do Europy i do Wielkiej Brytanii. Jest już dostępna. Dostajemy, użytkownicy tak naprawdę plusa, dostają możliwość tysiąca kredytów i mogą przetestować Sorę. I nie omieszkałem przetestować, sprawdzić, co Sora potrafi. Dostajemy też stronę, gdzie możemy sprawdzić, jakie są najlepsze stworzone przez innych użytkowników kreacje. Ja pozwoliłem sobie też przetestować swoje prompty i żeby sprawdzić, co tak naprawdę jesteśmy w stanie dostać. Z racji pracowych pozwoliłem wygenerować do malowania natryskowego dla jednego z naszych partnerów, z którymi działamy. Chciałem stworzyć formę b-rolla, żeby móc wykorzystać takie materiały w naszych kampaniach reklamowych. Sami widzicie, czy to jest coś, co moglibyśmy wykorzystać. No, mamy sporo przekłamań, które tutaj prawdopodobnie będą potrzebować dalszego testowania i, i sprawdzenia jakichś lepszych rozwiązań, żeby, żeby to wszystko nam zadziałało, bo myślę, że to nie jest coś, co moglibyśmy użyć. Tym bardziej starałem się znaleźć też szklane balustrady dla drugiego z naszych partnerów, gdzie też chciałbym wykorzystać to w kampanii reklamowej. No i tutaj już widzimy, że kompletnie takiego <laughs> materiału może nie, nie możemy wykorzystać. Prawdopodobnie prompt, który stworzyłem, był niezbyt doprecyzowany, ale taki był też mój zamysł, żeby pokazać właśnie, co się stanie, kiedy to nie będzie tak dobrze doprecyzowane. Tu już mamy coś lepszego, nadal jesteśmy trochę zagubieni i to nie jest materiał, który na pewno możemy użyć. Tutaj poprosiłem o widok z drona polskiego osiedla, polskich domów. Czy to jest polskie osiedle? Kwestia dyskusyjna. To już na pewno lepszy materiał, który moglibyśmy wykorzystać. A tutaj poprosiłem o materiał, który pokazuje wnętrze domu i, i to już jest na pewno coś, co, co można wykorzystać i, i na pewno jest fajnym początkiem, aby popracować nad tym promptem i nad tym materiałem, więc tu już ta jakość jest pokazana. Dalej próbowałem pozmieniać trochę te prompty, sprawdzić, czy rzeczywiście to, co dostaniemy, będzie trochę lepsze. Sami ocencie, czy, czy jest lepsze, czy nie. W jednym z tych promptów zauważyłem, że na dole się pojawił samochód i samochody bardzo dziwnie się <laughs> zachowywały, więc, więc widzimy tą halucynację, nazwijmy to, materiałów wideo, ale ulepszony na przykład prompt z tym wnętrzem wygląda jeszcze fajniej, więc prawdopodobnie tutaj sporo rzeczy można, można doprecyzować i ulepszyć. Także Sora jest, działa. Czy daje takie efekty, jaki, jakie mieliśmy dostać, to każdy z nas odpowie. Myślę, że, że jeszcze nie, albo zakładam też, że prawdopodobnie moje prompty są niewystarczające, bo materiały top od użytkowników pokazują świetne rzeczy.
I jak zwykle po prostu trzeba potestować, trzeba posprawdzać i prawdopodobnie będziemy w stanie znaleźć coś fajnego dla nas i, i jakoś jest. Fajnie, że Sora wreszcie się pojawiła i fajnie, że tak naprawdę oprócz Sory mamy też innych graczy. Pika dwa dwa się pojawiła i, i to jest, myślę, ciekawa, ciekawa alternatywa. Pika już jest dłużej, cały czas jest tak naprawdę testowana. Niestety musimy wykupić abonament premium, żeby przetestować Pikę dwa dwa, ale jeśli ktoś ma, no to, to też warto przetestować, warto sprawdzić. Widzimy te przejścia i transformacje obrazów, które możemy generować. Kolejny etap ewolucji, żeby nie powiedzieć rewolucji. Oprócz tego dostaliśmy też model tworzenia grafik, w zasadzie materiału wideo od Alibaby i Chińczycy też próbują walczyć i pokazać swoje narzędzie, także będziemy niedługo mogli Wana przetestować. Mamy informację, że coming soon, nie dostaliśmy tak naprawdę informacji, kiedy będzie to możliwe do przetestowania. Także walka o liderowanie i tworzenie ekstra rozwiązań w kontekście tworzenia materiału wideo z tekstu trwa. Warto jeszcze wspomnieć, że dostaliśmy też informację wreszcie klarującą te wszystkie domysły, które się pojawiały. Rozmawialiśmy w komentarzach cały czas praktycznie o tym i, i wielu z Was wspominało, że ten przycisk Deep Research pojawiał się i znikał. Ja sam go czasami widziałem, czasami się, czasami znikał z moich czatów i, i wreszcie dostaliśmy potwierdzenie, że wszyscy użytkownicy planów Plus, Team edukacyjnych czy, czy właśnie Enterprise mogą korzystać z możliwości Deep Research i rzeczywiście on u mnie cały czas już teraz jest i można go zaznaczyć. Smutną informacją jest to, że tak naprawdę wszyscy użytkownicy na start mają dziesięć takich możliwości wyszukiwań w miesiącu. Myślę, że liczba mała, użytkownicy Pro mają sto dwadzieścia takich możliwości. Zakładam, że zaraz konkurencja tutaj będzie się wzmagać i będzie wymagać wręcz, żeby OpenAI zwiększyło te limity. Na razie jest jak jest. Fajnie, że dostaliśmy taką możliwość. Mam nadzieję, że rzeczywiście dostaniemy to głębokie wyszukiwanie takie, jakiego się spodziewaliśmy. Grok dostał swój tryb głosowy, podobnie jak ten rozwinięty tryb głosowy w OpenAI, gdzie możemy rozmawiać z czatem G P T i na bieżąco konwersować. Tak samo Grok dostał możliwości rozmowy i tak samo jak wcześniej był mniej ocenzurowany i to bardzo duże zamieszanie wprowadziło, czy w komentarzach, czy w ogóle w szerokim internecie. Dużo osób nieopatrznie zrozumiało, jakoby cenzura albo wprowadzenie tutaj jakichś ograniczeń jest czymś złym. Bardziej tutaj ograniczanie, żeby takie narzędzie nie podo-, nie powodowało żadnego tworzenia żadnego zła. Cenzura zawsze będzie czymś złym i, i musimy mieć tą wolność wyboru i myślę, że to jest rzecz oczywista. No i Grok i, i tak naprawdę to, co Musk cały czas mówi, ja chcę być otwarty i właśnie nie ograniczać swoich użytkowników, to tak też model językowy Groka jest nieograniczony i, i model ten głosowy, gdzie możemy rozmawiać, jest nawet opcja sexy, gdzie jest oznaczony jako osiemnaście plus. Czy tego konspiracyjne rzeczy, czy jakieś a propos rządu nie będą tutaj w żaden sposób ograniczone. I to jest na pewno dobry krok, jeśli on znowu będzie nieograniczony w kontekście cenzury, ale w, w kontekście takim, żeby technicznie nie wyrządzał krzywdy gdzieś innym użytkownikom, czy narażał na jakiś wyciek danych, czy coś innego, no to jak najbardziej przyjmujemy coś takiego i na pewno to jest fajny ruch. I to jest warto wspomnieć, że Open A I i Chat G P T ma to w pewien sposób poblokowane i tam nie mamy takich możliwości. Grok, Musk wychodzi naprzeciw i otwiera swój model językowy, więc to jest na pewno godne podziwu. Adobe wprowadza nową aplikację, na razie tylko na iPhony, która ma się nazywać Photoshop Express, a tak naprawdę ma być uproszczoną wersją Photoshop Express, czyli to jest to narzędzie, jeśli jeszcze nie słyszeliście, które ma bezpośrednio konkurować z Canvą, jednym z liderów na rynku aplikacji do edytowania naszych obrazów. Adobe wprowadziło rozwiązanie mniej skomplikowane dla Photoshopa, Lightrooma czy innych swoich flagowych narzędzi i teraz na iPhone'ach będziemy mogli korzystać z tej uproszczonej wersji Photoshop Express. I warto tutaj wspomnieć ze względu na to, że co prawda na razie mamy to na iPhone'ie, na Androidzie będzie później w ciągu roku, że też dostajemy mocnego konkurenta. Jeśli Adobe się za to bierze, to prawdopodobnie dostaniemy coś co najmniej dobrego. Oczywiście to się okaże. I przede wszystkim za darmo większość funkcji możemy wykorzystać. Te bardziej skomplikowane oczywiście są płatne w abonamencie, ale tak czy inaczej, jeśli mamy te podstawowe funkcjonalności w Photoshop Express i będziemy je mieli dostępne na telefonie. Ja z racji, że korzystam z Canvy, to Adobe Photoshop Express wydaje się fajnym rozwiązaniem, a z, jak zwykle to, co zawsze powtarzam, jeśli konkurencja pojawia się na rynku, to tylko lepiej dla nas, dla użytkowników, bo prawdopodobnie teoretycznie dostaniemy coś lepszego, coś, na czym będziemy mogli tylko zyskać. Nowości od Ideogram, czyli tego, tej aplikacji, która tworzy obrazy z tekstu i dostaliśmy Ideogram dwa A, czyli najszybsza i najtańsze rozwiązanie generatora tekstu do obrazów, które przede wszystkim jest zoptymalizowane do tworzenia designów i kreacji graficznych i fotografii i myślę, że to jest ciekawy krok i to jest też to, co zazwyczaj te generatory z czym mają problem, czyli tworzenie tekstów, tworzenie właśnie, jak tutaj Ideogram nam mówi, w wersji premium kreacji reklamowych i rzeczywiście te próbki, które dostaliśmy, są fajne, robią wrażenie i przede wszystkim Ideogram będzie pięćdziesiąt procent tańszy i dwa razy szybszy, czyli jak zwykle więcej, mocniej dostajemy. Oczywiście Ideogram można sprawdzić i można przetestować za darmo. Oczywiście mamy ograniczoną liczbę kredytów, ale jeśli można przetestować i sprawdzić za darmo, no to to jest uczciwa cena i warto, warto myślę sprawdzić, co Ideogram dwa A potrafi dla nas zrobić. W ostatnim filmie wspominaliśmy o nowym update'cie od Figure i ich nowym modelu Helix, który ma być kolejną iteracją, a w zasadzie kolejną rewolucją w tworzeniu właśnie modeli pod roboty Figure. I teraz dostaliśmy informację, że ich sztuczna inteligencja, która będzie zawarta w Helix, rozwija się jeszcze szybciej niż planowali i ich czas i to, jak planują wprowadzić i zrobić alfa testy, skrócił się o dwa lata, co jest świetną informacją, a co tylko pokazuje, jak to wszystko galopuje i jak się zmienia, jak sztuczna inteligencja tak naprawdę, myślę, nie ma żadnych granic i, i tutaj cały czas dostajemy <laughs> właśnie takie informacje, jak to się wszystko zmienia. Jestem ciekaw, czy tutaj A I nie pracowało nad A I, żeby pewne rzeczy przyspieszyć. I ciekawe, dlaczego aż taki mocny przeskok się zrobił. Tak czy inaczej, prawdopodobnie w tym roku dostaniemy testy robotów w wersji alfa, czyli Figure będzie testował roboty prawdopodobnie gdzieś w swoich środowiskach, także możemy wyrokować i czekać, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może pierwsze roboty trafią do pierwszych użytkowników na pierwsze beta testy. Meta i Mark Zuckerberg pozazdrościli aplikacji, która będzie obsługiwać Meta A I i na wzór tego, co choćby Chat G P T stworzył, czy Claude, gdzie mają swoje aplikacje instalowalne, uruchamialne na danych systemach. Tak samo Meta A I chce to wprowadzić, rozważa też wprowadzenie płatnego abonamentu, aby dać coś lepiej i mocniej użytkownikom. Meta tworzy swoją aplikację do obsługi Meta A I. Tak samo Amazon pokazuje kolejną iterację, kolejną swoją ewolucję wszystkich usług i tym razem dostajemy Alexę Plus, czyli nowa generacja Alexy, która oczywiście będzie wyposażona w A I i będzie naszym lepszym asystentem A I i te wszystkie sprzęty Alexy, jak choćby tutaj widzimy ekrany, wszystkie głośniki, wszystkie te narzędzia, które współgrają i są tymi naszymi sprzętami smart w naszym domu i w naszym otoczeniu, będzie wykorzystywać sztuczną inteligencję i myślę, rzecz, którą się mogliśmy spodziewać i Amazon wreszcie to wprowadza u siebie. I ciekawa rzecz, że wszyscy, którzy mają abonament Prime, będą mieli Alexę Plus za darmo u siebie, czyli Amazon kontynuuje tą całą strategię i to, że jeden abonament tak naprawdę daje dostęp do wszystkiego i, i w taki sposób chcą zarabiać pieniądze i chcą budować swój ekosystem ofert. Myślę, że to dla nas, użytkowników, świetne rozwiązanie i warto wspomnieć, że oczywiście na razie Alexa Plus będzie dostępna tylko dla użytkowników w Ameryce. Nie wiadomo, kiedy będzie to u nas. Myślę, że, że musimy się uzbroić w cierpliwość i jeszcze trochę poczekać, aż Alexa będzie dostępna w Europie. Perplexity pokazało swoją przeglądarkę. Myślę, że to naturalna kolej rzeczy, której mogliśmy się spodziewać, czyli dostaniemy osobną instalowalną przeglądarkę, która będzie oczywiście miała zaszyty Perplexity i to jest świetna informacja z racji, że Perplexity tak mocno się rozwija, wchodzi w te wszystkie współprace, no to dostaniemy rozwiązanie stricte, które powinno być zintegrowane z Perplexity, więc zakładam, że to wszystko będzie fajnie rozbudowane i, i mocniej jeszcze zintegrowane. Dostaliśmy na razie informację coming soon, więc tak naprawdę nie wiemy, kiedy możemy oczekiwać na premierę. Garść nowości od Google. Pierwsza rzecz to filmy, które wrzucimy do Google Drive, do naszego dysku. Dostaną transkrypcję, którą będziemy mogli przeszukiwać i sprawdzać. Myślę, że świetna rzecz dla wszystkich, którzy używają Google Workspace i tej całej infrastruktury Google. Jeśli wrzucimy tam filmy, to możemy zobaczyć, że podobnie jak na mm, YouTubie dostaniemy po prostu timestampy, gdzie będziemy mogli wyszukiwać dane elementy i jeśli to będzie się wszystko automatycznie działo, tak jak tutaj Google nam opisuje, no to myślę, że to jest kolejne świetne udoskonalenie całego dysku Google. Oprócz tego Google pokazało, że Google Sheets dostanie narzędzie. Dzięki Gemini będziemy mogli nasze Google Sheetsy, czyli nasze arkuszy, arkusze Google wykorzystywać i razem z Gemini wyciągać lepsze informacje i będziemy mogli oczywiście tworzyć lepsze formuły, lepsze tabele, wszystko tak naprawdę, co możemy stworzyć w arkuszach Google. Teraz dzięki Gemini będzie to, mam nadzieję, łatwiejsze. Ja, ja tutaj bardzo z otwartymi ramionami przyjmuję te wszystkie rewelacje, bo używam na co dzień Google arkuszy i nie wyobrażam sobie życia i pracy bez nich, więc jeśli tutaj to będzie zaszyte w, razem teraz z A I i Gemini będzie mogło nam pomóc, aby na przykład wygenerować, nie musząc stworzyć jakiejś, używać formuły, czy skomplikowanej, czy nie. Napiszemy, co chcemy tak naprawdę zrobić, tak jak widzimy na tym przykładzie, żeby zrobić heatmapę, dostajemy konkretne informacje z naszego arkusza. Myślę, że to jest świetne udoskonalenie. Pytanie, jak rzeczywiście ta implementacja Gemini będzie wyglądać w Google arkuszach. Tu oczywiście warto też wspomnieć, że już wcześniej mieliśmy rozszerzenia, które pomagały i tutaj to też można było wpleść sztuczną inteligencję do arkuszy Google. Ja mam wrażenie, że one nie zawsze działały tak, jak miały działać i jak twórcy sobie zaplanowali i niestety w większości przypadków mo- w moim użytkowaniu wręcz utrudniały pracę niż ułatwiały, więc mam nadzieję, że jeśli to Gemini, które, które jest po prostu wbudowane, będzie działać zdecydowanie lepiej. Chat G P T uratował życie i ciekawy sposób, jak można wykorzystać czaty A I dzisiaj, żeby sprawdzić i przyspieszyć pewne rzeczy. Użytkowniczka czatu G P T skonsultowała swoje badania, które nie zostały jeszcze sprawdzone i zweryfikowane przez, przez przychodnie czy przez diagnostów, żeby sprawdzić, co jej dolega. Okazało się, że ma bardzo niski poziom płytek krwi i wysłała wyniki, wysłała wszystkie informacje do czatu G P T. I tak naprawdę, jak możemy zobaczyć, jeszcze nie zostały sprawdzone te wyniki w momencie, kiedy zauważyła pewne symptomy, że pojawiały się krwiaki, inne krwawienia, inne problemy. Skonsultowała to wszystko z czatem G P T. Chat G P T zalecił, żeby udać się jak najszybciej na ostry dyżur, aby to sprawdzić i po-, powiedzieć, że płytki krwi są na bardzo niskim poziomie i może dojść do wewnętrznego krwawienia i użytkowniczka udała się do szpitalu i dzięki temu prawdopodobnie jej życie zostało uratowane. Kolejny ciekawy przykład, jak Chat G P T może pomóc. To jest, to jest świetny, myślę, przykład, jak dobry prompt jest w stanie wygenerować nam sztuczna inteligencja, jeśli dostanie właśnie ten plik wsadowy. I tutaj tak się właśnie stało, kiedy użytkowniczka przesłała wszystkie symptomy, przesłała wszystkie badania, Chat G P T był w stanie to szybko sprawdzić, zbadać i dlatego dostała taką odpowiedź, dlatego była w stanie zareagować i możemy się tylko zastanawiać, co by się stało, kiedy by tego nie zrobiła i by czekała, a tak dzięki sztucznej inteligencji mogła się udać do szpitala. D J I pokazało swoją nową wersję Docka, czyli dronów, które możemy zamontować na pace naszego samochodu. Dock trzy będzie mógł teraz startować w locie. Informacja rodem z filmów, z filmów akcji, gdzie nieraz widzieliśmy jakieś zdalnie sterowane maszyny. Także teraz D J I, czyli jeden z liderów na, w branży dronów, pokazał rozwiązanie, które pozwoli nam odpalić takiego drona z poruszającego się modelu. Kolejny ciekawy przykład, jak technologia się rozwija i oczywiście D J I tutaj mocno wspomina, że oczywiście to udało się zrobić dzięki kolejnemu etapowi ewolucji sztucznej inteligencji, że jest w stanie sobie poradzić i, i choćby właśnie odpalić tego drona z, z jadącego samochodu. Kolejny przykład, jak sztuczna inteligencja pomaga i w rzeczy, która prawdopodobnie trafia do mocnej niszy. Każdy z nas uzna, czy potrzebuje drona, który możemy zostawić na pace naszego samochodu i odpalić go w czasie jazdy. Prawdopodobnie jest zapotrzebowanie, jeśli tak duża firma jak D J I robi coś takiego, no to możemy sobie wyobrażać, że prawdopodobnie wielu twórców z tego korzysta. I tą informacją chciałbym zakończyć dzisiejsze podsumowanie wieści ze świata A I. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te treści były dla Was wartościowe. Jak zwykle zachęcam do dzielenia się przemyśleniami o tych wszystkich informacjach, które się działy. Przede wszystkim o czacie G P T cztery i pół. Co sądzicie? Jak wyrokujecie? Czy rzeczywiście potwierdzą się te wszystkie rewelacje? Jak jakościowy albo jak niejakościowy będzie chat G P T cztery i pół? No i o Claudzie trzy siedem Sonnet, czy rzeczywiście robi takie wrażenie i robi, e, tak świetne wyniki? Pole komentarzy jest dla Was. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół, komentarza. Za wszystkie reakcje bardzo dziękuję. Pomagają rozwijać mi mój kanał, docierać do szerszego grona odbiorców. A ja tymczasem dziękuję za uwagę. Zapraszam do moich kolejnych materiałów. Do usłyszenia. Cześć.